Cześć, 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 SnowRunnerzyści, z tej strony RizRox, a dzisiaj w odcinku pokażę wam, jak zdobyć e, International Paystar pięć tysięcy sześćset T S, e, ciężarówka, która jest dostępna w tym nowym patchu, e, w nowym sezonie trzecim, e, na rejonie e, U S A Wisconsin. E, I słuchajcie, do tego zadania wybrałem Tuza czterysta dwadzieścia, no bo będzie tutaj przydatny, bo po drodze mamy niestety bardzo, bardzo nieciekawe błotko, które, no, które Tuz przejedzie bardzo, bardzo zgrabnie. Słuchajcie, ja ogólnie się wam przyda, przy, przydam. <laughs> Ja ogólnie wam się przyznam, że ten odcinek nagrywam już ósmy raz. Ósmy raz, bo, mm, bo za pierwszym razem sobie przejechałem prawą bramą, bo tutaj mamy dwie bramy, prawą i lewą. I ja sobie prawą bramą przejechałem, bo tam jest łatwiejszy teren, nie ma takiego błotka i stwierdziłem, dobra, to jadę tamtędy. No ale jak się y, przeskoczy na drugą mapę, no to tam niestety jest most do naprawy. Tutaj po drodze też są dwa mosty, ale można je objechać, a mostu na drugiej mapie już się nie da, bo próbowałem y, kilka razy i za każdym razem utopiłem ciężarówkę. Y, a dzisiaj jechałem, stwierdziłem, dobra, no to trzeba pokazać wam, jak naprawić most. Więc wziąłem Pacifica P szesnaście, załadowałem długą przyczepę, dwa razy metalowe belki, pojechałem. No i jak objeżdżałem drugi most, to niestety tak zjechałem z górki, że przodem zaczepiłem się o e, tory. No i nie mogłem z tych torów niestety wyjechać, linka nie pomogła, nic, więc pojechałem w misję ratunkowej Derelhornem, tym, który, którego można przy moście na Alasce yy, zdobyć, na Białej Dolinie. No i słuchajcie, jak zjeżdżałem na dół, to identycznie się zablokowałem, tak jak P szesnaście i po prostu no nie. No nie, stwierdziłem nie, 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 nie. Sprzedałem przyczepę, to znaczy odholowałem, odholowałem pojazdy, zniszczyłem towar i mówię nie, nie nagrywam. No ale dzisiaj wróciłem z pracy, stwierdzam, dobra, to nagrywam i przed chwilą, słuchajcie, nagrywałem. No i do tego zadania wziąłem A N K M K trzydzieści osiem, spimpowałem sobie ją fajnie, naklejki ponaklejałem. Pojechałem i słuchajcie, pojechałem, pojechałem i się okazało, że nie w tą stronę skręciłem, pojechałem całkowicie gdzieś, nie wiem gdzie i stwierdziłem, kurna, dobra, okej, nagrywam ostatni raz, mam nadzieję, że ten ósmy raz to już będzie ostatni. Eee, no i jeszcze wam tak powiem, że ostatnio nagrywam e, filmy całkowicie na live'ie, czyli komentuję w czasie, jak jadę.
I jak opisuję te ciężarówki i do tej pory jeździłem na padzie, dzisiaj, dzisiaj nagrywam na kierownicy i również nagrywam na nowym mikrofonie. I ten mikrofon, na tym mikrofonie również nagrywałem film o Pacific P pięćset dwanaście. Zresztą słychać różnicę, bo jest głośniejszy, a ma mniejsze szumy od poprzedniego. Mam nadzieję, że Wam się bardziej podoba nagrania na tym mikrofonie, bo mi na przykład się bardziej podobają. No i dobra, słuchajcie, co do mm, Pacifica, yy, pod, wróć, co do Internationala, Paystara, yy, to wiecie, jak ja go pierwszy raz zobaczyłem, jego zdjęcia, to stwierdziłem, kurczę, świetna maszyna, będzie na pewno offroadowym monsterem. Troszkę mnie zmartwiło, że ma dwieście osiemdziesiąt litrów w baku. I słuchajcie, już teraz jest to problem, bo ja na live'ie, jeżeli nie oglądaliście, a ci co oglądali to widzieli, już kilka razy zabrakło mi w nim paliwo, zabrakło mi w nim paliwa, benzyny, ropy, o może tak, ropy. No i e, jakie jest rozwiązanie tego? No trzeba jeździć nim po prostu częściej, e, z wyłączonym napędem na wszystkie koła. Nie ma innego sposobu. A z kolei fakt, że ma za słaby silnik, no to teraz jeżeli dadzą mu upgrade do silnika, o, słuchajcie, przez długi czas jechałem na wciśniętym gazie na, na czwartym biegu i zobaczcie, jest dalej bug w SnowRunnerze. Jak jedziecie cały czas z włączonym pełnym gazem, to się wyłącza silnik i za chwilę wam się uruchamia od nowa. Dziwne, ale to już jest od... o jeny, już od dawna jest ten bug. E, dobra, wracając do Paystara, no ciężka z nim sytuacja jest, no bo ciężarówka yy, wydaje się bardzo fajna, ma szerokie zastosowanie i w błocie czasami sobie radzi nawet bardzo dobrze, ale momentami jak trzeba gdzieś pod górkę podjechać z ciężkim ładunkiem, no to sobie strasznie nie radzi. No i mocniejszy silnik byłby tu rozwiązaniem, ale mocniejszy silnik spowoduje, że będzie większe spalanie. No i tu jest troszkę taki, taki problem, no bo dać jej większy, mocniejszy silnik, no to wtedy po chwili będzie trzeba niestety yy, znowu się, nie wiem, cysterny poustawiać, czy ciężarówki z cysterną, żeby się tankować, no tak, no nie wiem, no moim zdaniem powinna dostać mocniejszy silnik na pewno, bo ten, który ma, jest za słaby i to jest główna bolączka tego pojazdu, a poza tym, no to mi się bardzo podoba. Chociaż bardziej mi się podoba Pacific, no i są już takie plotki, że ma dostać w fazie czwartej Pacific i, i P pięćset dwanaście i P szesnaście mają dostać A W D, czyli napęd na wszystkie koła, co mi się wydaje, że jest takim raczej raczej takim fanowskim marzeniem, żeby było, tak? No bo w realu te ciężarówki nie mają A W D, no i czy będą miały A W D? No Ja bym chciał, ale raczej na to do, za bardzo nie liczę. Chociaż jak teraz patrzę na P szesnaście i no to ona odstaje bardzo od ciężarówek, przez to, że właśnie nie ma A W D, a odstaje w takim terenie na przykład jak tutaj, gdzie są jakieś kamyczki. No bo ona w błocie sobie całkiem nieźle radzi. Jeżeli weźmiecie P szesnaście do, yy, yy, na mapę do na przykład U S A, yy, na przykład U S A Czarna Rzeka w Michigan, no to ona tam sobie świetnie radzi. I, no i są błota, które naprawdę sobie rewelacje, rewelacyjnie przejeżdża. No nie ma problemu z nią. Ja nawet jak film o niej robiłem, to sobie tam po niezłych błotach robiłem. Znaczy, jeny, co ja zmęczony po pracy chyba jestem. Po niezłych błotach jeździłem, a nie robiłem. Po niezłych błotach jeździłem i słuchajcie, dawała rady, ale jak już są te mapy, gdzie są kamienie, tak jak tutaj właśnie, jak teraz jadę, no to bez napędu na wszystkie koła, no to uff, problematyczne. A dużo jest map takich, gdzie są właśnie kamienie. Półwysep Kolski jest z kamieniami, nowe mapy takie jak na przykład tutaj w Wisconsin, jak na przykład mapy w Kanadzie, no i tam musi być już ten A W D, niestety, no nie ma opcji, no nie ma opcji, musi być. No i tutaj, no ja bym chciał, ale i dużo pewnie graczy by chciało, bo mi Pacific nowy się bardzo podoba, no ale, ale wydaje mi się, że chyba, chyba tego nie wprowadzą. Tak mi się wydaje. E, dobra, słuchajcie, dojeżdżamy cały czas, e, jak obserwujecie, którą drogą jadę, no to tutaj za chwilę po, dojadę do bramy i przeskoczę na mm, drugą mapę. No i tutaj tą bramą jak przez, przejedziecie, no to, to tą bramą jest fajnie odblokować właśnie sobie Internationala, a drugą bramą z kolei lepiej jest przejechać, żeby, żeby odblokować garaż. No ale wiecie, garaż ja już <laughs> odblokowałem, bo wcześniej próbowałem kilka razy zdobyć Internationala. Ja tu jeszcze wam powiem, że oczywiście to jest mój save ze SnowRunnera, gdzie mam tam chyba z osiemnaście procent SnowRunnera zrobionego, ale to jest tylko procent za tam zdobyte pojazdy. To są tylko, to jest tylko właśnie te, te moje wypady po ciężarówki, żeby wam pokazać, gdzie je można znaleźć, gdzie zdobyć. O, i w ogóle widzicie, północny most, mam odpalone dostarcz metalowe belki, bo próbowałem właśnie dostać. O, czekajcie. No, przez most sobie w, w ten kwiatki rosną. Dobra, spoko. Może je rosną. Przejeżdżamy przez most, od razu odbijamy w lewo i tutaj sobie jedziemy. No w zasadzie można i tu w lewo, i w prawo, w każdym razie musimy dojechać mniej, no możemy się kierować w zasadzie mniej więcej, mniej więcej na tą ikonę.
Mm, ale tutaj musimy przejechać przez ten las i dojechać do fabryki. I przy, w tej fabryce właśnie stoi e, International. Mhm. No i tu jeszcze, <clears throat> tu jeszcze kawałek przez ten taki, przez ten las. O, tu powoli już, już powinno być za tymi skałami, e, powinny, powinna być już fabryka. Mam tu wieżę obserwacyjną, ale ja tam nie muszę jej... O, widzicie, już są kominy. W tej fabryce stoi International. International Paystar pięć tysięcy sześćset. I wiecie co, ja sobie chyba tutaj tak skrócę, bo można lewą, w lewo pojechać, tam ładnie tak wyjechać, ale można też, wiecie, no mam tuza, no to tuz tutaj, tuz tutaj powinien bardzo ładnie sobie przejechać. Chociaż... <gasps> O! Dobra, spoko. Dam radę. Już myślałem, słuchajcie, że będę nakręcać ten odcinek po raz dziewiąty. Mm. Ale nawet z tą uszkodzoną oponą dojadę. Bo mam zestaw naprawczy, żeby się naprawić, ale, ale nie chce mi się. Ale po co? Wiecie, dobrą wam, wam dam radę, jedźcie lepiej, nie, nie skracajcie <laughs> sobie drogi, tylko wyjedźcie sobie tam e, w lewą skręćcie i sobie spokojnie. O jest, słuchajcie, mamy to. Mamy to. Moje gratulacje, SnowRunnerzyści. Właśnie zdobyliście International Paystar pięć tysięcy sześćset. Proszę bardzo. No, <clears throat> klakson to nie ma za dobry. <laughs> Dobra, słuchajcie, moi drodzy, to wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że film wam się podobał i do zobaczenia w następnych. Z tej strony RizRox. Do zobaczenia. Cześć!